Chodź, Flop!
Już idę, Bing.
Koko!
Witaj, Bing!
Cześć, Charlie!
Cześć wszystkim!
Cześć, Pando! Sula!
Witaj, Bing!
Ostrożnie, maluchy!
Oj!
Nic ci nie jest?
Nie!
Na szczęście.
Bing.
Żołędzie. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing bawi się dziś z Sulą w parku.
Moje oczy widzą coś koloru mm, czerwonego.
Mm, chodzi o listek.
Tak, ten czerwony.
<laughs> Gratuluję, Sulo.
Teraz ja. Moje oczy widzą coś koloru żółtego.
Hmm.
O, twoje budki.
Nie, no coś ty. One są złote.
<laughs>
O, o, drzewo ma żółte liście.
Tak. <laughs>
No, patrz, Sulo. O, złapałem. Dlaczego liście zmieniają kolory, Flop?
Ponieważ nastała jesień. Drzewa szykują się do zimy. Hop, <laughs> Spójrz, najpierw zmieniają kolor, a potem lecą z
O.
Ja też złapałam jesienny liść.
drzew. <laughs>
O.
<laughs> Znajdźmy inne jesienne rzeczy.
O.
Tak!
Tak. Zaraz coś wyszukam.
Ja też.
Moje oczy widzą coś. O! Czy to jest jesienna rzecz, Flop?
Tak, Bing. Owszem.
Coś okrągłego.
<laughs> To żołądź.
Eee, tak, żołądź.
Tak. Znowu zgadłaś.
Patrzcie, następny.
<laughs> Żołędzie spadają z dębów. Przygotowują się do zimy.
O.
Tak, Sulo.
O! Patrzcie, jeden, dwa.
Trzy. <laughs>
Chcę mieć ich dużo.
A ja jeszcze więcej.
Szukajcie.
<laughs> Śmieszny ma pan berecik, panie żołędziu.
A, la, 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 da, da, ra, ra, ra.
Tutaj są. Znalazłem, znalazłem dwa.
O!
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć żołędzi.
Ja poszukam tutaj.
No.
Znalazłeś jakieś nowe?
Mm. Już więcej tu nie widzę.
Patrz! O tam! Tam rośnie wielki dąb.
Tak, tam na pewno znajdziemy żołędzie.
Chodź, Flop, pomożesz nam szukać żołędzi.
Mm. Mm.
Flop!
Już idę, Bing.
<laughs> Znalazłam!
To jest dąb, wiesz, Flop?
<laughs>
Wiem.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mamy sześć żołędzi.
Tak! Zaraz będzie ich więcej.
<laughs>
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Znowu?
Bing!
Idę po żołędzia numer siedem.
Szybciej! Mm, znalazłam.
O, o,
O.
<laughs>
o, o, o.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
O.
Znowu jest sześć.
Było ich więcej.
Hmm.
Coś jest nie tak.
Wygląda na to, że wasze żołędzie znikają.
Ale dlaczego i gdzie?
Postaramy się tego dowiedzieć.
O!
O!
Schowajmy się. Tu, za tymi krzakami. Świetnie. Musicie być teraz cichutko, jak myszki. <laughs> Teraz, co widzicie?
Ja nic nie widzę.
Nic.
Cierpliwości. Trochę poczekajmy. Może coś się zdarzy.
Moje oczy widzą coś.
To wiewiórka!
To wiewiórka! <laughs> Ona zabiera nasze żołędzie.
<laughs> Łakome zwierzątko.
O. <laughs>
Patrz, zjada następnego.
Wcale go nie zjada, Sulo, spójrz.
O!
O! O! Zabiera go ze sobą.
Dokąd?
Sprawdźmy to.
<laughs> Sula.
O! Ona chowa nasze żołędzie.
O! Dużo nam ich zabrała.
Ma tam całe mnóstwo żołędzi.
Po co małej wiewiórce aż tyle żołędzi?
Kto wie, może chowa je na później.
O! Już wiem!
Powiedz!
Wiewiórka robi sobie zapasy na zimę.
Zgadza się.
Nie będziemy zabierali naszych żołędzi do domu.
Tak, zostawimy je wiewiórkom.
<laughs> Słuszna decyzja, króliczku. Słuszna decyzja, Sulo.
Cześć! Szukaliśmy żołędzi w parku. Znaleźliśmy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć żołędzi. Ale potem znowu było ich sześć. I znowu. Cały czas nowe. Wtedy powiedziałem, moje oczy widzą wiewiórkę. Wiewiórki nie liczą żołędzi. One je zjadają. Zostawiliśmy więc znalezione żołędzie w parku dla wiewiórek na zimę.
Żołędzie to wielka rzecz, Bing.
Wiewiórki to wiedzą. <laughs>